Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Trudna droga do rodzicielstwa okiem eksperta. Kobiety, które doświadczyły straty dziecka, bardzo często nie wiedzą, jakie prawa im przysługują. Mimo że czas po stracie jest bardzo trudny, warto wiedzieć, jakie mamy prawa i jak z nich korzystać. O tym, jakie prawa po poronieniu lub urodzeniu martwego dziecka przysługują parom, porozmawiamy dzisiaj z prawniczką Patrycją Pieszczek-Bober. Dzień dobry, Pani Patrycjo.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu.
Bardzo dziękujemy za chęć rozmowy. Proszę nam powiedzieć, jakie prawa przysługują kobiecie po poronieniu lub urodzeniu martwego dziecka w szpitalu?
Kobiecie przysługuje prawo do skróconego urlopu macierzyńskiego. Dodatkowo rodzicom przysługuje prawo do urlopu okolicznościowego, natomiast kobiecie tylko w sytuacji, jeżeli nie korzysta ze skróconego urlopu macierzyńskiego. Ponadto rodzice mają prawo do rejestracji dziecka w Urzędzie Stanu Cywilnego oraz do zorganizowania mu pochówku.
Czy przysługuje również prawo do podejmowania decyzji związanych z postępowaniem diagnostyczno-terapeutycznym?
Oczywiście, za każdym razem należy uzyskać zgodę pacjentki na wykonywanie zabiegów czy badań.
Każdorazowo, w każdej sytuacji to tak wygląda, tak?
Tak, dokładnie.
Jak postępować w, w przypadku niewłaściwego postępowania personelu medycznego w szpitalu?
W pierwszej kolejności najlepiej każde takie zachowanie zgłosić kierownictwu takiej placówki. Dodatkowo, jeżeli takie zachowanie personelu wiąże się z naruszeniem jakiegokolwiek z praw pacjenta, istnieje możliwość zgłoszenia takiego zachowania w formie skargi do Rzecznika Praw Pacjenta. Bardzo często w placówkach funkcjonują również pełnomocnicy do spraw praw pacjenta, więc można albo najpierw wysłać do takiego pełnomocnika taką skargę, a potem, jeżeli to nie przyniesie pożądanego rezultatu, do Rzecznika Praw Pacjenta, albo zrobić to równolegle, to znaczy wysłać taką, wysłać taką skargę do Rzecznika Praw Pacjenta, a jej kopię również do tego pełnomocnika, który pracuje w konkretnej placówce. Dodatkowo, w zależności od tego, jaki zawód wykonuje osoba, która dopuściła się takiego niewłaściwego zachowania, możemy złożyć również skargę na takie zachowanie do właściwego rzecznika odpowiedzialności zawodowej, w zależności od tego, czy to lekarz, pielęgniarka czy położna, to do takiego rzecznika właściwego dla wykonywanego zawodu.
To jest niezwykle ważna kwestia, ponieważ bardzo często słyszy się, że kobiety w tej najtrudniejszej sytuacji, można powiedzieć, są pozostawione same sobie i kompletnie nie wiedzą, gdzie iść, komu się poskarżyć na złe traktowanie.
Dlatego tutaj mamy tą drogę w różnych kierunkach. Możemy nie tylko zgłosić naruszenie samego prawa pacjenta, ale również pociągnąć taką osobę do odpowiedzialności, co też przyniesie pozytywny rezultat na przyszłość dla innych, bo jeżeli zostaną wyciągnięte konsekwencje wobec takiego pracownika, to być może wpłynie to na poprawę jego stosunku do pacjentów w przyszłości.
Zdecydowanie. E, Czy każda kobieta, ym, może zawsze wypisać się ze szpitala na własne żądanie?
Tak, nie jest to zależne od stanu pacjentki. Oczywiście, no jeżeli mamy sytuację, że pacjentka jest nieprzytomna i nie ma możliwości w ogóle podjęcia takiej decyzji, no to tutaj ze względu, z aspektu takiego praktycznego jest to niemożliwe. Natomiast y, nie ma katalogu sytuacji, w których pacjentka nie mogłaby tego zrobić. Warunkiem, warunek jest tylko jeden. Lekarz musi poinformować pacjentkę, jakie mogą być następstwa takiego wypisania się na własne żądanie. Ona musi być świadoma tego, z czym to się wiąże. I jeżeli po otrzymaniu takich informacji, będąc już świadoma, pacjentka dalej podtrzymuje swoją decyzję, to oczywiście podpisuje ona oświadczenie o wypisaniu się na własne żądanie. Ono jest dołączane do dokumentacji medycznej pacjentki i może ona ten szpital opuścić.
Rozumiem. E, A czy każda kobieta ma prawo do poznania przyczyny straty? Y, Czy badania genetyczne po poronieniu są refundowane?
Każda kobieta ma takie prawo, natomiast kwestia refundacji jest już bardziej skomplikowana. Dla przykładu badanie kariotypu rodziców jest refundowane po drugim poronieniu, po drugim udokumentowanym poronieniu. Jeżeli doszło do sytuacji, że kobieta poroniła wcześniej większą ilość razy, ale nie zgłosiła się w takiej sytuacji do lekarza, nie, nie wynika to z dokumentacji medycznej, to ta refundacja nie będzie możliwa. Musimy mieć potwierdzone w dokumentacji medycznej, że te dwa poronienia miały miejsce. Dopiero wtedy lekarz genetyk może wystawić takie skierowanie na badanie, które będzie refundowane przez N F Z. Natomiast w przypadku na przykład badań genetycznych, które pozwalają na ustalenie płci dziecka, co będzie istotne w dalszej części naszej rozmowy, jak będziemy rozmawiać o innych uprawnieniach, to tutaj już niestety tej refundacji nie ma. I jeżeli rodzice chcą poznać płeć dziecka, a z uwagi na to, że ciąża była jeszcze mało zaawansowana i nie da się tego ocenić w inny sposób, to niestety koszt takiego badania już muszą pokryć z własnej kieszeni.
E, A czy para ma prawo do pożegnania się ze swoim dzieckiem?
Oczywiście należy umożliwić przede wszystkim kobiecie pożegnanie się z dzieckiem, natomiast z uwagi na to, że ma ona prawo do obecności osoby bliskiej, to również powinno się uznać, że w takiej sytuacji powinien być też tata dziecka, tak, jej partner przy tym obecny, żeby ją wspierać i też tak naprawdę móc uczestniczyć w tym pożegnaniu z własnym dzieckiem.
Bardzo ważna informacja. E, Czy szpital ma obowiązek zapewnić y, również pomoc psychologiczną?
Powinien zapewnić kontakt z psychologiem, powinien umożliwić pacjentce to, żeby w tym trudnym momencie ona z tego kontaktu z psychologiem mogła skorzystać. I również istotne jest to, że w momencie, kiedy pacjentka będzie wypisywana ze szpitala, również należy jej podać informację, gdzie może szukać dalszej pomocy, bo tak naprawdę to, co się wydarzy zaraz po samym poronieniu czy martwym urodzeniu, to jest jedna rzecz, ale też ta pomoc psychologiczna jest ważniej, ważna na późniejszym etapie i szpital tutaj powinien skierować pacjentkę do odpowiedniego miejsca, wskazać jej może jakieś fundacje, organizacje, które takiej pomocy psychologicznej udzielają.
Jak zarejestrować utracone dziecko w Urzędzie Stanu Cywilnego?
Do rejestracji dziecka istotne jest posiadanie karty, karty martwego urodzenia. Jeżeli do poronienia czy martwego urodzenia doszło w szpitalu, wtedy musimy poinformować personel, że będziemy chcieli zarejestrować dziecko w Urzędzie Stanu Cywilnego, ponieważ wtedy personel zabezpieczy materiał niezbędny do przeprowadzenia badań genetycznych w celu ustalenia płci. Jeżeli do poronienia dochodzi w domu, to istotne jest to, żebyśmy samodzielnie zabezpieczyli taki materiał, a następnie udali się do szpitala i również poinformowali o tym, że będziemy chcieli tą płeć ustalić i dziecko zarejestrować. Ponieważ to szpital, do którego zgłosimy się do takim, po takim poronieniu, będzie musiał wystawić nam kartę martwego urodzenia w momencie, kiedy otrzymamy wyniki badań genetycznych. Od momentu, kiedy sporządzona zostanie karta martwego urodzenia, rodzice mają trzy dni, aby zgłosić dziecko w Urzędzie Stanu Cywilnego.
A kiedy w takim razie wydaje się właśnie kartę martwego urodzenia, a kiedy kartę zgonu dziecka?
Karta martwego urodzenia wydaje się w tych sytuacjach, kiedy płeć została ustalona, ponieważ do jej wydania niezbędne jest to, żeby ta płeć została tam wpisana. Natomiast jeżeli płeć nie została ustalona, a rodzice chcą dokonać pochówku dziecka, wtedy wystawia się kartę zgonu, natomiast ona wystawiana jest tylko w tej szczególnej sytuacji, kiedy rodzice chcą to dziecko pochować.
No właśnie miałam teraz o to pytać, czy każda para ma prawo do pochówku dziecka i jak to wygląda od strony formalnej?
Każda para ma do tego prawo i tutaj należy to podkreślić. To jest prawo rodziców, nie ich obowiązek. Jeżeli zdecydują się, że nie chcą pochować dziecka, jak najbardziej mają do tego prawo, to zależy zupełnie od ich decyzji, nie powinni tutaj się czuć do niczego zmuszeni. To jest absolutnie ich decyzja, czy chcą to zrobić, czy też nie. Jeżeli zdecydują się na to, aby zorganizować pochówek, to konieczne jest właśnie albo karta martwego urodzenia, o której tutaj wspomniałam wcześniej, albo karta zgonu. Karta zgonu wystawiana jest wtedy, kiedy nie, mo- nie było możliwości ustalenia płci dziecka i rodzice nie chcieli się decydować na to, żeby przeprowadzać płatne badania. Po odebraniu tej karty zgonu czy karty martwego urodzenia yy, udajemy się yy, do zarządcy wybranego przez rodziców cmentarza i ustalamy wszystkie szczegóły z zakładem pogrzebowym. I tutaj istotne jest to, że należy przedstawić akt urodzenia z adnotacją o martwym urodzeniu, Oraz kartę zgonu w części przeznaczonej dla administracji cmentarza, nawet w sytuacji, kiedy mamy kartę martwego urodzenia, albo samą, sam akt zgonu, tak? Karta zgonu w części przeznaczonej dla administracji cmentarza, bo ważne jest to, żeby pochować dziecko, ono musi być w jakiś sposób zarejestrowane, tak? Musi być jakaś informacja urzędowa, musimy mieć dokument, bo y, zarządca cmentarza nie może y, zezwolić na pochówek, nie może pozwolić na jego organizację, jeżeli nie otrzyma karty zgonu w tej części, która jest oznaczona jako przeznaczona dla administracji cmentarza. Więc ta, ten dokument z punktu widzenia organizacji pochówku jest tak naprawdę najważniejszy.
W tak trudnym okresie wszystkie sprawy formalne na pewno są bardzo trudne do, do, do pilnowania jakby terminów. Niemniej jest to niezwykle istotne, bo no, nikt nie, nie nastawia się na taki ciąg wydarzeń, na taką kolej rzeczy, natomiast kiedy to się już dzieje, kobiety są kompletnie zagubione i nie bardzo wiedzą gdzie, kiedy i, i, i z czym po prostu uderzyć do jakiej instytucji. Proszę nam więc jeszcze powiedzieć, czy przysługuje wtedy zasiłek pogrzebowy? Jeśli tak, to jak dopełnić właśnie wszystkich formalności?
Tutaj mamy do czynienia z kolejnym uprawnieniem, do którego skorzystania musimy mieć ustaloną płeć dziecka, bo jeżeli ustalimy tą płeć dziecka, to normalnie przysługuje nam zasiłek pogrzebowy w wysokości czterech tysięcy złotych. Aktualnie jest taka kwota ryczałtowa, ona być może w przyszłości ulegnie zmianie, natomiast na ten moment jest to taka suma. Ona jest niezależna od poniesionych od rodziców kosztów.
Mhm.
Natomiast do wniosku o zasiłek musimy dołączyć wszystkie faktury i paragony, które potwierdzają poniesione przez nas wydatki. Więc mimo tego, że to jest kwota stała, to jednak musimy udokumentować, że te wydatki zostały poniesione. I tutaj istotna jest kwestia, że musimy pamiętać, że taki wniosek, aby został w ogóle rozpatrzony, musi być złożony w terminie dwunastu miesięcy od dnia poronienia lub martwego urodzenia, a nie od dnia pogrzebu. Więc tutaj ważne, żeby też o tym terminie pamiętać.
Czy po poronieniu lub po urodzeniu martwego dziecka przysługuje również zasiłek macierzyński i jeśli tak, to ile on trwa i jak to załatwić?
Kobieta ma prawo do skorzystania ze skróconego urlopu macierzyńskiego i pobierać w jego trakcie zasiłek. On przysługuje w wymiarze stu procent podstawy wymiaru. E, przysługuje w wymiarze ośmiu tygodni. I tutaj znowu, żeby skorzystać z tego uprawnienia, konieczne jest ustalenie płci dziecka, ponieważ to na tej podstawie wystawiana jest karta martwego urodzenia, a dopiero na tej podstawie Urząd Stanu Cywilnego może wystawić akt urodzenia z adnotacją o martwym urodzeniu. I już mając ten akt, kobieta może złożyć wniosek o udzielenie jej takiego skróconego urlopu macierzyńskiego i ten akt otrzymany z Urzędu Stanu Cywilnego jest załącznikiem do tego wniosku, niezbędnym, aby móc ten wniosek o taki urlop złożyć.
I tutaj jeszcze są takie sytuacje, kiedy kobieta ma umowę na czas określony przedłużoną do dnia porodu. I wtedy ta umowa w momencie tego poronienia czy martwego urodzenia wygasa, kończy się. W takiej sytuacji mamy prawo do zasiłku macierzyńskiego również w wymiarze ośmiu tygodni, tylko wtedy taki zasiłek wypłaca nam już ZUS, a nie pracodawca.
Mhm. A czy szpital ma obowiązek wystawienia zwolnienia lekarskiego w okoliczności urodzenia martwego dziecka lub poronienia?
Nie dzieje się to automatycznie. Tak naprawdę każda sytuacja jest inna i jeżeli tylko stan zdrowia pacjentki wskazuje na to, że wymaga ona przebywania na zwolnieniu, że nie jest ona w tym momencie zdolna do pracy, to oczywiście takie zwolnienie wystawi. Natomiast nie można uznać, że z samego faktu poronienia czy z samego faktu martwego urodzenia z automatu taki, takie zwolnienie nam przysługuje. I tutaj też istotna kwestia, że jeżeli pacjentka wymaga opieki drugiej osoby, a nie ma nikogo innego, kto mógłby się nią w tym okresie zająć, to dodatkowo można wystawić takie zwolnienie na opiekę nad chorym członkiem rodziny, też na przykład dla jej męża czy partnera, żeby on mógł się nią zająć w tym trudnym czasie, jeżeli ona faktycznie będzie potrzebować opieki drugiej osoby.
A czy bliscy mogą towarzysy-, towa-, towarzyszyć kobiecie podczas poronienia w szpitalu?
Tak, jeżeli pacjentka wyrazi taką chęć, wyrazi chęć przebywania w tym czasie z drugą osobą, wskaże, z kim ona chciałaby wtedy przebywać, to z wyjątkiem takich sytuacji skrajnych, jak na przykład zagrożenie epidemiczne, powinno się pacjentce zezwolić na to, żeby była z nią w tym czasie druga osoba.
Czym grozi nieprzestrzeganie praw kobiety po stracie?
Personel, który nie przestrzega tych praw, naraża się przede wszystkim na odpowiedzialność zawodową, o której wspomniałam wcześniej. Może zostać złożona skarga do właściwego rzecznika odpowiedzialności zawodowej, właściwego dla wykonywanych przez nich zawodu. Dodatkowo, jeżeli zostaną stwierdzenia naruszenia praw pacjenta, to kobieta może dochodzić dodatkowo zadośćuczynienia pieniężnego.
Czy można e, ubezpieczyć się na wypadek poronienia lub urodzenia martwego dziecka?
Jest to możliwe. Niektórzy prywatni ubezpieczyciele posiadają w swojej ofercie takie ubezpieczenia, natomiast tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ y, trzeba bardzo dobrze czytać warunki takich umów, y, bo często jest tak, że te y, polisy ubezpieczeniowe obejmują bardzo rzadkie przypadki. Trzeba dobrze się wczytać, bo może być tak, że w zależności od określonych okoliczności konkretna sytuacja może być objęta takim ubezpieczeniem, a przy małej modyfikacji sytuacji już może się okazać, że to ubezpieczenie tego nie obejmuje, więc tutaj trzeba być bardzo czujnym, no i też tych ofert z tego, co się orientowałam, niestety nie ma zbyt wiele, więc jeżeli kto, komuś bardzo zależy na takim ubezpieczeniu, no to faktycznie musi się przygotować na to, że musi bardzo intensywnie szukać i też bardzo dokładnie sprawdzać oferty przed podpisaniem takiej umowy.
Bardzo dziękujemy za niezwykle ważną rozmowę. Mamy nadzieję, że nasza rozmowa będzie pomocna dla kobiet, które doświadczyły bądź doświadczą straty, a Was, Państwo, zapraszamy na profil pani Patrycji Prawo do Zdrowia. Dziękujemy raz jeszcze i do usłyszenia.
Bardzo dziękuję.